Wyścig piętnasty, kask czerwony Dariusz Śledź, kask żółty Jacek Gollob, kask niebieski Tommy Knudsen i kask biały Tomasz Gollob.
Niech zwycięży para najlepsza i niech wygra najlepsza drużyna. Tak jak powiedziałem wcześniej, wynik tego spotkania jest jeszcze rzeczą otwartą.
Ja myślę, że zadecyduje start. Jeśli zawodnicy, któryś z zawodników wyjdzie zdecydowanie do przodu, trudno będzie go potem przejść na dystansie. I dobry start wrocławskiej pary, Tommy Knudsen po zewnętrznej. Tomasz Gollob, ale drugi Tommy Knudsen, trzeci Dariusz Śledź, ostatni Jacek Gollob. Myślę, że zupełnie niepotrzebnie Tommy Knudsen próbuje tam zaatakować Tomasza Golloba. Walczy przecież o punkty nie tylko dla siebie, ale dla całego zespołu. I jeśli w takiej kolejności dojechaliby zawodnicy, w jakiej w tej chwili jadą, wówczas zwycięstwo byłoby po stronie zespołu Sparty Polsat Wrocław. Ogląda się Dariusz Śledź, zostawił wewnętrzną i wchodzi mu tam pod lewy łokieć i wszedł Jacek Gollob. No coś niesamowitego. Przedostatnie okrążenie i zupełnie niepotrzebnie teraz Tommy Knudsen. Po co tak szeroko? Blokuje Jacek, blokuje Tomasz Gollob, blokuje Tommy Knudsena i zostawia miejsce, w którym próbuje wyjść Jacek Gollob. I tak, żeby nie przechytrzył Tomek, jedzie wspaniale taktycznie pod brata. Ale oto coś się stało, no proszę Państwa, coś niesamowitego. I wygrywają pięć do jednego bracia Gollobowie.